Cześć, witajcie. Chciałbym pokazać wszystkim, jak kończy się efekt złego tuningu, czyli zmiennej geometrii, na przykład na turbinie, wyciągnięcia mocy silnika. Na przykład tutaj w przypadku turbiny Garretta. O, proszę bardzo, zaraz pokażemy, co się stało, jak została źle turbinka wysterowana. Co prawda ona już została przeze mnie otworzona wcześniej. Natomiast tak, strona gorąca, na przykład w tym, przepraszam, zimna, w tym momencie, no nie wygląda, żeby coś tutaj uległo uszkodzeniu. Oprócz tego najważniejszego, co się stało. Urywa wirnik. Dlaczego? Dlatego, że ilość spalin, jaka się wydostaje z silnika, jest o wiele większa niż zapotrzebowanie silnika w tym momencie na powietrze, czyli, czyli na to, co silnik potrzebuje, ilość, ilość tego powietrza, masę powietrza. Jeżeli oględziny sobie zrobimy tutaj bardzo dokładnie, o, to możemy stwierdzić, wirniczek jest ładny, nie jest siwy, czyli problem ze smarowaniem w tym pojeździe na pewno nie jest. Natomiast lecimy dalej. Ściągamy stronę gorącą, zimną, przepraszam, kurczę się mylą strony. Ta strona, no, jest ładna. Tu nie możemy nic powiedzieć, wirniczek nie uległ uszkodzeniu. Nic nie wpadło, czyli filtr powietrza był dbany. Nic tam jakichś elementów nie wleciało. Natomiast niestety ucierpiał wałek główny. No i tu zaraz oględziny możemy zrobić, wytrzemy wałeczek. Jak się mi uda jedną ręką tak go wytrzeć. I co możemy powiedzieć? No wałeczek jest ładny. Więc w tym przypadku naprawdę do wyeliminowania, jeżeli by ktoś powiedział, że smarowania nie było, dlatego turbina się rozsypała. Nie. Niestety, jedyne co możemy powiedzieć, to źle wysterowana geometria, bądź po prostu silnik przeładowany, oszukany na map sensorze, który niestety nie wychwycił nam zbyt wysokiego ciśnienia, nie ograniczył tych łopatek tak, jak być powinno. No i w tym przypadku turbina jest praktycznie rzecz biorąc, można złom, nie można tylko niestety złom. Nawet wewnętrzna tulejka, która jest tutaj, ta pływająca taka tam w środku, która jest uszczelniająca, też ulega uszkodzeniu. Co się dzieje? Wirnik, który po prostu zaczyna latać dookoła obudowy podczas pracy, gdy turbina uzyskuje na przykład, przyjmijmy sto tysięcy obrotów czy sto pięćdziesiąt, no to w takim momencie, jeżeli się coś dzieje, to po prostu co? Uszkadza się wirnik, lecąc sobie dookoła, obcina sobie klatki o obudowę już kolektora wydechowego. Tak jak tu w tym przypadku widać, że nawet się tam niektóre klatki zaczęły łamać. Także też uwaga, w tym momencie kolektor wydechowy do oględzin. No i co na przykład oprócz tego wirniczka się zrobiło? Tu mamy klatki o zmiennej geometrii, które też uległy uszkodzeniu. Otóż co się stało? Jak widać, wszystkie klatki są delikatnie wygięte. O, widzimy, że wszystkie mają łuki. Natomiast jeżeli byśmy oględziny zrobili tak naprawdę, to każda ta klatka jest ruszona przez chodzący wirnik. Po prostu wirnik, który się kręcił najnormalniej w życiu.
Kręcąc się, wirnik, wirnik sobie latał i niestety uszkodził sobie. Co prawda nie w, nie w takiej pozycji, bo on praktycznie rzecz biorąc kręci się w ten sposób. O, tak się kręci, ale swoją po prostu tutaj obudową zaczął trzeć dookoła, jednocześnie uszkadzając te klatki. Także na pytanie, czy warto tuningować niektóre pojazdy, wyciągać mocy takich niedopuszczalnych na pograniczu, no to każdy musi odpowiedzieć sobie sam. Wiadomo, że możliwość taka jest, natomiast niestety skutki czasem są bardzo bolesne. Także czasem niekiedy jak ktoś nie potrafi, to odradzam nie tuningować, nie zwiększać mocy, bo naprawdę może się to, szczególnie w takich przypadkach na zmiennej geometrii, ciężko odbić, jeżeli nie ma jakiegoś ogranicznika, który by upuścił nam to ciśnienie w momencie, gdy map sensor jest oszukany. No i myślę, że tyle. Resztę konsekwencji, czy powiedzmy wniosków, wyciągnijcie sobie sami. Jak się podobało, proszę jakąś subskrybę, jakiegoś pozytywa. Podziękował.